Kamil Stoch czy Piotr Żyła? Przekonamy się już dzisiaj na ostatni konkurs tego sezonu. W skokach narciarskich oczywiście zaprasza Państwa Jakub Wojtala. Miejmy nadzieję, że ten ostatni konkurs już tak powiedzmy dla niektórych na luzie, dla niektórych jeszcze walka, na przykład Kamil Stoch oczywiście no, będzie chciał wygrać, ale nie sądzę, że za wszelką cenę. Jeżeli coś by się stało, to myślę, że nie będzie walczyć do samego końca, da po prostu Piotrkowi wygrać, a jeżeli wszystko pójdzie z planem, to Kamil Stoch powalczy, ale naprawdę jest ciężko, bo no, ponad 80 punktów jakoś tak, nie wiem dokładnie ile tam wynosiło punktów. No, Piotr Żyła z jednej strony może skakać spokojnie, bo Kamil Stoch nie pokazuje jakoś tutaj wyśmienitych, takich bardzo dalekich skoków. Jednak te skoki są dalej na tym wysokim poziomie i jak Kamil strzeli taką petardę normalnie, odda petardę, no to może być różnie. Krótka przerwa i wracamy do Państwa. Do usłyszenia. Stefan Hula, nasz zwycięzca pierwszego konkursu tego sezonu. Na inaugurację w Wiśle Stefan Hula wygrał. Później było może nie coraz gorzej, bo te konkursy czasami te złe konkursy przeplatały się z tymi dobrymi konkursami. A teraz skok naprawdę dobry. Bardzo dobre lądowanie, bardzo dobry styl i bardzo dobra odległość. To jest chyba najważniejsze w skokach, żeby ten skok był długi, w powietrzu jak najdłużej, żeby skoczek leciał. No i Stefan Hula myślę, że spełni swoje oczekiwania na tą pierwszą serię. Oczywiście do drugiej serii ma zapewnioną kwalifikację. Jest na razie szósty. Zobaczymy, które to będzie miejsce ostatecznie. I Jakub Wolny. 225 metrów potrzebuje Kuba skoczyć. Nasz najmłodszy z Polaków. To jest jego najlepszy sezon w Pucharze Świata. No i zobaczmy, Kuba Wolny jest bliżej od Stefana Huli, ale i tak to nie jest zły skok. Nie wspomniałem o warunkach, są warunki metr na sekundę wiatru pod narty, więc tutaj możemy oczekiwać dalekich skoków. Jak na razie Stefan Hula może był za rozmiar skoczni, ale większość skoczków tutaj skakało już za rozmiar skoczni. Jakub Wolny 212 metrów, 22 miejsce. No i Maciej Kot. Maciej skupiony. Czeka na dobre warunki, na ten mocniejszy wiatr. Trochę zelżał, pół metra na sekundę teraz wiatru pod narty. Zelżał i jeszcze bardziej zelżał, proszę Państwa, to jest 30 zaledwie, ale Maciej Kot i tak to wykorzystał. Bardzo daleki skok za 220 metr.
Możemy być zadowoleni z tego skoku, możemy być również zadowoleni z sezonu Maćka, ale jeszcze jeden skok został Maćkowi do oddania w tej drugiej serii, bo oczywiście awans do drugiej serii, no tutaj nie ma wątpliwości co do tego. 221,5 metra, dobre noty, czwarte miejsce jak na razie. Nie jest źle, nie jest źle, wiadomo, mogło być lepiej, ale mogło być też gorzej. Dawid Kubacki. Rekordu życiowego raczej nie poprawi Dawid Kubacki. No ale oczekujemy tutaj dalekiego skoku. Ostatnio w pierwszym konkursie indywidualnym upadek, a teraz ależ złapał noszenie w tej drugiej fazie lotu. To same noszenie się nie złapie, trzeba też umieć wykorzystać te dobre warunki. No i Dawid Kubacki jest na tyle doświadczonym zawodnikiem, że po prostu wykorzystał to i poleciał na 222 metry. No i mamy drugie miejsce Polaka. Najwyżej sklasyfikowany jak na razie z Polaków, ale może Kamil Stoch to zmieni. Jeszcze został Kamil Stoch i Piotr Żyła. Teraz pierwszy z nich, 227 metrów potrzebuje Kamil Stoch. No Kamila stać na to, ale czy poleci tak daleko? Jak to jest wymagane? Dobrze to wygląda. Kamil Stoch! Fantastycznie, fantastycznie. Jak na razie Polacy nie zawodzą. Najkrótszy skok oddał Jakub Wolny, a Kamil Stoch skoczył podobnie jak Dawid Kubacki. Kto dalej? Kto dalej? Zaraz się przekonamy. 222,5 metrów. Jest to dalsza odległość, ale przegrywa z Dawidem Kubackim. I Piotr Żyła, lider klasyfikacji generalnej 3, wygra dzisiaj tą kryształową kulę. No Piotrkowi się należy za cały sezon, za cały trud włożony w te przygotowania do tego sezonu. No i to jest dobry skok. I to jest dobry skok Piotra Żyły. I jeżeli tak skoczy w drugiej serii, to myślę, że ta kryształowa kula jest do zdobycia. Wątpię, żeby tutaj Kamil Stoch jakoś bardzo wygrał z Piotrem Żyłą, a Piotr Żyła musiałby naprawdę zepsuć ten drugi skok. Wątpię, żeby tak się stało, ale wiadomo, co było wczoraj, przedwczoraj. Piotr Żyła jak na razie na czwartym miejscu. I to jest dobre miejsce Piotra Żyły. Dawid Kubacki najwyżej sklasyfikowany z naszych. Kamil Stoch również wysoko. Proszę Państwa, no tak się kończy pierwsza seria. Oczywiście trzymamy kciuki za Polaków w drugiej serii konkursowej. Będzie ciekawie, będzie ciekawie. Dawid Kubacki może powalczyć o zwycięstwo. Piotr Żyła raczej obroni te pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej i wygra kryształową kulę, a Kamil Stoch raczej tutaj może spokojnie już skoczyć w tej drugiej serii. Drugie miejsce, odebranie drugiego miejsca przez Dawida Kubackiego nie zagraża.
Ciekawa sytuacja jest z Maciejem Kotem i z Michałem Hajbekiem, bo tutaj może się jeszcze przetasować. Walka o czwarte miejsce dalej trwa w klasyfikacji generalnej. To wiadomo, że nic nie zmienia właściwie. Proszę Państwa, krótka przerwa i wracamy na drugą część tego konkursu. Do usłyszenia. Jakub Wolny, 27 miejsce zaledwie Kuby Wolnego. To jest najsłabszy z naszych w tej pierwszej serii. Ale punktuje i to jest ważne. Zobaczymy, jak poradzi sobie w ostatnim skoku w tym sezonie. Jakub Ojojoj! Ależ to groźnie wyglądało, proszę Państwa. Te wahnięcie nartami już mnie przeraziło, a te lądowanie, upadek przy lądowaniu. No miejmy nadzieję, że tutaj Kubie się nic nie stało. Oj, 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 oj. Tutaj było, aś, ciężko na to patrzeć, naprawdę. No, tylko żeby Kubie właśnie się nic nie stało, leży, nie podnosi się. 200 metrów Kuby Wolnego, ale to już nie chodzi o odległość, nie chodzi o miejsce, które zajmie Kuba w tym konkursie. Zobaczymy, czy Kubie się nic nie stanie. No i Stefan Hula, 11 miejsce po tej pierwszej serii. Zobaczmy na Stefana. Jak daleko będzie? Uwaga, Stefan Hula, dobry skok, brawo dla Stefana, tak jest. Tutaj wszystko wyglądało dobrze, naprawdę. Ten konkurs Stefanowi się udał. Dwa równo dalekie skoki za rozmiar skoczni i na Planicy. Na dodatek na koniec sezonu w Planicy. No, jak kończyć sezon, to tylko dobrze. No i Stefan Hula skończył dobrze. Ostatni skok teraz z Macieja Kota w tym sezonie. Zobaczymy, jak daleko będzie, czy będzie jeszcze dalej niż Stefana Huli przed chwilą. Tak jest! Pięknie Maciej Kot. Za 220 metrów, brawo! Również dwa równe skoki. No i które to da miejsce? Takie same skoki nawet, taka sama odległość. Pierwsze miejsce dla Maćka oczywiście. I Kamil Stoch. 223 metry. Musi Kamil Stoch skoczyć, aby zająć co najmniej piąte miejsce w tym konkursie. Zobaczmy, ostatni skok, tym razem Kamila Stocha w tym sezonie. 223 metry. To nie są. Rozmiaru skoczni chyba też nie było. Ale oczywiście do Kamila ciężko mieć o coś pretensje, prawda? Wykonał swoją robotę, zajmie drugie miejsce w klasyfikacji generalnej najprawdopodobniej. No i raczej jest zadowolony. Może nie tym ostatnim skokiem, ale ogólnie całym sezonem powinien być przynajmniej zadowolony. Ósme miejsce jak na razie, czyli co najmniej będzie 12. I Piotr Żyła.
Walka o podium. Piotr Żyła czwarte miejsce po pierwszej serii. Zobaczmy na Piotrka. Już w powietrzu Piotr Żyła, lider klasyfikacji generalnej. Czy potwierdzi zdobycie tej kryształowej kuli? Tak jest! To jest zwycięzca tego sezonu Pucharu Świata, zwycięzca kryształowej kuli. Brawo dla Piotra Żyły, no zasłużył za całą karierę. W końcu udało się Piotrkowi zdobyć tą kryształową kulę. Ciężko było, ciężko było, ale w tym sezonie odpalił petardę, można powiedzieć. Ósme miejsce przed Kamilem Stochem, czyli akurat wygrał i z Kamilem i w Pucharze Świata, i w tym konkursie. Ostatni z naszych w tym konkursie, no i przedostatni zawodnik tego konkursu. Drugie miejsce, walka o zwycięstwo, Dawid Kubacki. Jest w stanie wygrać ten konkurs, ale jak daleko będzie? Chyba na tyle, aby jak na razie objąć prowadzenie. Zostanie jeszcze jeden tylko zawodnik na górze. Czy Dawid Kubacki wygra? Zobaczymy, przekonamy się za chwilę. Na razie powtórka. Czy zajmie jak na razie pierwsze miejsce? Czy będzie na co najmniej drugim miejscu w tym konkursie? I jest pierwszy, co najmniej jest drugi. Zaraz zobaczymy, czy wygrał ten konkurs. Zaraz zobaczymy wszystkie wyniki wszystkich zawodników. Uwaga. Tak jest, proszę Państwa, Dawid Kubacki na pierwszym, Maciej Kot na drugim, Michał Hayböck na trzecim, co oznacza, że Maciej Kot wskakuje na czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej. Piotr Żyła na 11, Kamil Stoch na 12. Brawo dla Polaków. Szkoda Kuby Wolnego, który zajmuje 29 miejsce po fatalnym upadku. Czy zobaczymy klasyfikację generalną, żeby na potwierdzenie moich słów? Tak jest. Kamil Stoch na drugim miejscu, Piotr Żyła na pierwszym, dwójka czołowa, potem Dawid Kubacki na trzecim, no i na czwartym najgorsze miejsce dla sportowca Maciej Kot, ale chyba Maciej nie będzie tutaj smutny. Stefan Hula jeszcze na dziewiątym i Jakub Wolny na szóstym. To też są dobre miejsca. I Puchar Narodów, proszę Państwa, to jest deklasacja. Krótko mówiąc, deklasacja. Polska zdeklasowała inne nacje. No fantastyczny sezon, no. I koniec, skończyło się, koniec, już nie zobaczymy żadnego skoku w tym sezonie. Jest zakończony sezon, Polska wygrała wszystko, co się dało, coś nieprawdopodobnego. Ja dziękuję Państwu za cały sezon pełen fenomenalnych emocji. Dziękuję, że Państwo ze mną byli, że Państwo mnie słuchali. Mam nadzieję, że Państwo miło spędzili czas. Ja to zawsze powtarzam i będę zawsze powtarzać, bo to jest najważniejsze, żeby przez te oglądanie się nie męczyć, tylko po prostu to powinna być przyjemność. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Do następnego sezonu. Do usłyszenia.